Czego Pani oczekuje od polityków po wyborach, jeśli chodzi o zmianę w ochronie zdrowia?
Zdecydowanie krótszych terminów wizyt u specjalistów. Nawet skierowania na CITO to są kilkumiesięczne, więc to jakby nie ma żadnej różnicy, czy ktoś jest bardzo chory, czy już umierający. Półroczne oczekiwanie na wizytę u diabetologa dla osoby chorej na cukrzycę to jest w ogóle zabójstwo. Raz usłyszałam, że w razie czego, gdyby tata zmarł przed terminem, to żeby po prostu poinformować o odwołaniu wizyty, tak więc no, to jest trochę żenujące. I tak jest w każdym innym przypadku, tak?
Najbardziej oczekuję tego, żeby wspierać matki, żeby były warunki takie jak w tym szpitalu, dostępne dla wszystkich dzieci i dla wszystkich rodziców, bo tu jest akurat wspaniale. Wiem, że w innych miastach czy w innych szpitalach nie ma aż tak dobrych warunków. Tu są wspaniali specjaliści i szpital jest w doskonałym stanie i chciałabym po prostu takiej opieki medycznej dla wszystkich dzieci i matek w tym kraju.
Wreszcie zlikwidowali długie kolejki do lekarza, bo jest horror. Czeka się po 2 lata, po roku, żeby się dostać do specjalisty. To jest skandal. Za nasze pieniądze, żeby tak traktować pacjentów.
Oczekuję polepszenia warunków w systemie ochrony zdrowia, tego, żeby na przykład czas oczekiwania nie był tak długi jak teraz. Ja akurat jestem bardzo zadowolona z tej opieki takiej doraźnej, bo korzystałyśmy z SOR-u tutaj, ale ta opieka taka, gdzie rzeczywiście ten czas oczekiwania na wizyty jest bardzo długi, czasami do lekarzy specjalistów. Widzę też czasami, że są świetni lekarze, ale widzę, że są po prostu bardzo zmęczeni, bardzo obłożeni, więc myślę, że poprawa tych warunków dla nich, warunków pracy też przełożyłaby się pewnie na lepszą ochronę zdrowia naszego i dzieciaków.
Proszę pani, w ochronie zdrowia to teraz co się zrobiło, to jest niebo a ziemia. Niebo a ziemia, mówię pani. Przedtem to były takie czasy wczesnego Gomułki, a teraz to mamy prawie już Europę. Ja leżę na oddziale, na którym wszyściusieńko mamy nowisieńkie.
Przede wszystkim szybszego dostępu do specjalistów. Mam akurat córkę, która ma trochę problemów ze zdrowiem i powiem szczerze, że płacenie za badania, dlatego, bo dostępność jest za pół roku, a trzeba no już, jest po prostu przerażające.
Przede wszystkim tego, żeby można się było dostać do lekarza, bo to jest największy problem. Nie ma zapisów do takich ważnych lekarzy jak na przykład stopa cukrzycowa. Czeka się miesiącami, nie można się dostać.
Nie można się dostać do lekarzy cukrzyka raz na pół roku. No przecież to są bardzo ważne, istotne, bo powikłania są potem choroby. I zamiast człowiek lepiej się czuć, to tylko służba zdrowia jeszcze więcej pieniędzy na takiego pacjenta wydaje, jak w odpowiednim momencie nie jest uchwycona choroba, nie ma lekarza, żeby leczyć to, bo się nie można dostać. Poza tym piszą tutaj na przykład, że jest możliwość elektronicznych zapisów. To w ogóle nie funkcjonuje, to jest tylko atrapa. Nie ma tego, żeby na przykład można było się elektronicznie zapisać na wizytę, nie wychodząc z domu. Wszędzie trzeba pójść, odstać w kolejkach, a jak ktoś jest przewlekle chory i tak jak na przykład ja 25 lat choruję na cukrzycę, a chciałabym dostać się do specjalistów, żeby powikłania nie postępowały, to ja takiej możliwości w zasadzie nie mam i część leczę się prywatnie, bo to wymusza na pacjentach, jak mają na przykład pilną potrzebę, żeby wzroku nie stracić, to leczyłam się prywatnie.